Witajcie, drodzy fani Gwiezdnych Wojen, w kolejnym naszym spotkaniu, jeżeli chodzi o komiksy gwiezdnowojenne od wydawnictwa Egmont w Polsce. I dziś rozpoczynamy, można by powiedzieć, kolejny event, kolejne wydarzenie, kolejny cykl komiksowy związany ze światem Gwiezdnych Wojen, który łączy nas z wszystkimi głównymi seriami komiksowymi. A dziś oczywiście ten cykl rozpoczynamy niczym innym jak Mroczne Droidy, czyli pięciozeszytowa miniseria komiksowa od Charlesa Soula, która rozpoczyna nam kolejny event, tym razem związany z, jak sama nazwa wskazuje, droidami. I ze względu na to, że jest to początek eventu, jeśli tak to mogę powiedzieć, dzisiejszy układ recenzji będzie nieco inny, ponieważ najpierw zacznę, o co właściwie chodzi, jak właściwie czytać najlepiej, w jakiej kolejności, jak to sprawnie wygląda. Później opis fabuły bez spoilerów względem samego tego komiksu, ale będę musiał się odnosić do zakończenia poprzednich komiksów, a później oczywiście standardowo moje wrażenia, rysunki i krótkie podsumowanie, do którego możecie przeskoczyć, jeżeli chcecie tylko i wyłącznie skupić się na tym, czy warto, czy nie warto zapoznawać się z tym komiksem. Tak więc, moi drodzy, nie przedłużam już tego wstępu i przejdźmy do naszego dzisiejszego spotkania z Mrocznymi Droidami. I tak jak już troszeczkę mieliśmy sytuację w przypadku Wojny Łowców Nagród, jakiej również przed chwilą wspominałem, mamy do czynienia z kolejnym eventem, z kolejnym wydarzeniem komiksowym, które skupia się na danym zagadnieniu i łączy nam fabułę z różnych poszczególnych serii komiksowych. Oznacza to, że po wydarzeniach z Ukrytego Imperium, czyli po powrocie Szkarłatnego Świtu do Galaktyki pod przywództwem Kiry i próbie obalenia Imperium, czy też dokładnie rzecz ujmując Palpatina oraz Vadera, przechodzimy do kolejnego wydarzenia, które rozpoczyna się właśnie w tomie Mroczne Droidy. I tutaj w tym tomie dostajemy główną, zasadniczą historię, jeżeli chodzi o cały ten event. Trochę tak jak mieliśmy w przypadku Wojny Łowców Nagród, gdzie pierwszy tom streszczał nam mniej więcej historię związaną z Bobem Fettem. No i w ten sposób dostajemy podstawowe zagadnienia, jeżeli chodzi o ten komiks. Natomiast później te same wydarzenia mniej lub bardziej zostają ponownie opowiedziane w poszczególnych seriach komiksowych, takich jak Star Wars, Darth Vader, Łowcy Nagród, czy też Doktor Aphra. Generalnie rzecz ujmując, w linku do tej recenzji, nie w linku, tylko w opisie tej recenzji znajdziecie, podeślę Wam link do fanpage'u Świat Komiksu na Facebooku, gdzie oni, powiedzmy, wrzucili taką rozpiskę chronologiczną, w jakiej kolejności ewentualnie czytać poszczególne komiksy. Co jest więc ważne, mamy tutaj do czynienia z historią, która będzie uzupełniana i która teoretycznie najlepiej będzie smakowała, kiedy później zapoznamy się z jej wersją wydarzeń w poszczególnych seriach komiksowych, co nie zmienia jednak faktu, że w teorii, o czym za chwilę nieco więcej, ten tom komiksowy jest zamkniętą historią, która można powiedzieć, jest fundamentem całego wydarzenia, jakim są Mroczne Droidy. No dobrze, moi drodzy, tak więc teraz, kiedy mamy, powiedzmy, mniej więcej rozwiązane, czym jest cały ten event i jak właściwie on wygląda, teraz przejdźmy do fabuły samego komiksu Mroczne Droidy. I tutaj musimy w pewien sposób zaspoilerować, jeżeli ktoś nie czytał jeszcze tomu komiksowego Ukryte Imperium, gdzie na amaksańskiej stacji kosmicznej Kira ostatecznie zostaje pokonana przez Imperatora i Vadera, jak i również Dr. Afra zostaje z niej wygnany duch iskry, jeśli tak to można powiedzieć. I właśnie ten duch iskry, ta starożytna inteligencja, sztuczna inteligencja, łączy się z pewnego rodzaju tajemniczym droidem, który wypadł po otwarciu Fermata Cage, czy też powiedzmy fermatańskiej klatki, która jest artefaktem sitańskim. No i w momencie, kiedy ten nasz starożytny, dziwny, tajemniczy droid, który został tysiące lat temu zamknięty poza czasem i przestrzenią przez Sithów, którzy tak bardzo obawiali się jego mocy, kiedy on łączy się z iskrą, powstaje nam tak zwana plaga. Plaga, czyli pewnego rodzaju samoświadomość droidów, która systematycznie, niczym w filmach o zombie, przeskakuje z kolejnego do kolejnego droida, zarażając coraz większą liczbę naszych mechanicznych przyjaciół, którzy rozchodzą się po całej galaktyce i wszyscy są przez nich zagrożeni. Czy to Imperium, czy to Rebelia, czy to przemytnicy, piraci i tak dalej, i tak dalej. Jak i również sama nasza zaraza, która ma swoją samoświadomość, zaczyna się coraz bardziej rozrastać, jest coraz bardziej głodna i postanawia przejąć całe życie w galaktyce, żeby nie być zagrożonym, żeby w spokoju móc, powiedzmy, analizować informacje, których zbiera oczywiście coraz więcej. I podczas gdy z jednej strony Rebelia, Imperium i tak i inne różnego rodzaju tego frakcje starają się zrozumieć, o co właściwie chodzi, pojawia się grupa przewodzona przez niejakiego Ajaxa Sigmę, która jest grupą samoświadomych droidów. Jest to grupa droidów, które osiągnęły samoświadomość, nie są zniewolone, są świadomymi istotami, jest ich niewielka grupa, ale kiedy dowiadują się o istnieniu plagi, uznają, że jest to gigantyczne zagrożenie dla ich własnej egzystencji i postanawiają z tąże plagą walczyć. Tak więc z jednej strony obserwujemy, jak samoświadomość, można powiedzieć, sztuczna inteligencja robota rozrasta się, powiedzmy, i zaczyna natrafiać na różnego rodzaju problemy techniczne, ale też egzystencjonalne. Z drugiej natomiast strony mamy grupę świadomych droidów, które postanawiają walczyć z tym zagrożeniem dla całej galaktyki. I kiedy zabierałem się, moi drodzy, do tego tomu komiksowego, cały czas z tyłu głowy miałem moje mocno, albo nawet bardzo mocno negatywne nastawienie do całego tego eventu, jaki został nam zaprezentowany w wersji angielskiej. Kiedy wychodziły pojedyncze zeszyty i ja powiedzmy co miesiąc, co półtora miesiąca zapoznawałem się z kolejnymi i generalnie rzecz ujmując nie podobał mi się wtedy ten event. I to jest troszeczkę zaleta tego, że po jakimś czasie możemy czytać polskie wydania zbiorcze, ponieważ nieco inaczej podchodzimy do tych wydarzeń, które dostajemy. Nie mamy tego okresu czasowego pomiędzy poszczególnymi zeszytami, tylko cały tom dostajemy razem. I powiem Wam szczerze, że o ile podchodziłem negatywnie, tak po tej lekturze jestem dosyć rozdarty wewnętrznie. Bo z jednej strony niesamowitą wadą i problemem nie samego komiksu, jest powiedzmy nie fabuła, nie rysunki i tak dalej, tylko umiejscowienie, ponieważ pamiętajmy bowiem, że wszystkie wydarzenia, które do tej pory dostaliśmy, czy to w Wojnie Łowców Nagród, czy to powiedzmy w Ukrytym Imperium, w całych wydarzeniach z Kirą, czy też właśnie teraz z Dark Droidsami, czy też Mrocznymi Droidami, dzieją się między epizodem 5 a 6, co jest mniej więcej jeden rok, 365 dni, powiedzmy plus minus. I tutaj dostajemy kolejny event o skali absolutnie globalnej, bo ile Wojna Łowców Nagród była znacząca, ale powiedzmy, no był to jakiś tam konflikt w ramach Imperium, powiedzmy związany z rebelią i tak dalej. Potem Kira, no to jest versus Imperium. Natomiast tutaj mamy do czynienia z plagą droidów, która łapie całą galaktykę, nie przejmuje się stronami i tak dalej i w pewnym momencie jest naprawdę blisko, żeby powiedzmy zniszczyć wszystko. I to wszystko jest upakowane w tych 365 dniach, co sprawia, że ta druga Gwiazda Śmierci w Powrocie Jedi moim zdaniem tak dobrze już nie wybrzmiewa. Jeżeli rzeczywiście przeanalizujemy sobie, co się wydarzyło wcześniej w komiksach, no to stwierdzamy, że no dobra, super broń, która jest w stanie niszczyć planety, nie jest aż tak wielkim zagrożeniem jak cała chmara droidów. Ale samoświadomych droidów, o czym pamiętajmy. No dobrze, ale teraz jednak nie mogę całkowicie skrytykować tego komiksu, ponieważ jest on intrygujący. I tutaj generalnie rzecz ujmując, jeżeli ktoś z Was w komentarzach albo po lekturze tego komiksu stwierdzi, że to jest naprawdę świetne, ciekawe, interesujące, mogę zrozumieć. Jeżeli ktoś mi powie, że to jest całkowite gówno, edgy, beznadziejna rzecz, też mogę zrozumieć, bo naprawdę jestem rozdarty. Z jednej strony cieszy mnie, że Charles Soule spróbował. Nie wiem, czy to on sam wymyślił, czy generalnie w współpracy z innymi twórcami Marvelowymi. Ciężko jest mi powiedzieć, jaki był origin tejże historii. Cieszy mnie, że próbujemy wejść w tematy, które nie są za bardzo poruszane w świecie Gwiezdnych Wojen, ponieważ dotykamy tematu oczywiście droidów i tak jak komiks zaznacza i tak jak doskonale wszyscy wiemy, droidy są wszędzie. Na każdym kroku w świecie Gwiezdnych Wojen są droidy, ale teraz mamy, można by powiedzieć, kosmiczno-filozoficzno-egzystencjalne mambo jumbo, rozmawiające o tym, czym są właściwie droidy, jakie są właściwie droidy. I nie dość, że mamy wrzuconą, powiedzmy, starożytną, sztuczną technologię, która staje się głodna niczym zombie, do tego mamy również grupę droidów, które są same w sobie samoświadome, które osiągnęły ten, powiedzmy, stan nirwany droidowej, jeśli tak to można powiedzieć, i które egzystują bez tej zarazy. I całe te wątki przeplatają się i są, powiedzmy, na pierwszym planie oczywiście całego tego komiksu. Tak naprawdę nasi organiczni bohaterowie są na dosyć mocno drugim planie. I nawet w jakiś sposób mogę to docenić. Szczególnie droga, jaką przechodzi ta nasza plaga, ta nasza zaraza, jak w pewnym momencie natłok informacji zaczyna na nią działać, jest zaskakująco przyjemne. Jakby Poruszamy się w dziwnych tematach, poruszamy się w dziwnych wątkach na dosyć poważny i czasami dosyć brutalny sposób, jak na świat Gwiezdnych Wojen, ponieważ mamy pokazane, co oznaczałoby, kiedy wszystkie droidy na przykład na imperialnym niszczycielu osiągnęłyby samoświadomość albo obróciłyby się przeciwko ludziom i jest naprawdę krwawo, brutalnie. Później, kiedy mamy wątki związane z próbą osiągnięcia żywotności, połączenia się z żywymi organizmami, również jest creepy, niepokojąco, przez co cały ten komiks jest edgy, ale jest w jakiś sposób intrygujący, jest w jakiś sposób inny. I generalnie rzecz ujmując, tak jak wspominałem trochę wcześniej, teoretycznie on działa samodzielnie. Teoretycznie widzimy i na szczęście komiks skupia się przede wszystkim na tych najważniejszych wątkach, czyli tej grupie droidów, jak i również na naszej pladze, przez co nasi poboczni bohaterowie są bardzo mocno, powiedziałbym, drugoplanowi i nie przeszkadza nam aż tak bardzo, że na przykład nie mamy jeszcze serii komiksowej Star Wars, czy tam Doktor Afra, czy Łowcy Nagród i tak dalej, żeby nam uzupełnić, skąd właściwie dani bohaterowie się pojawiają, więc to nawet działa. Z drugiej jednak strony dostaniemy miniserię komiksową D-Squad, czy też zespół D, jakkolwiek to przetłumaczyć, który w pewnym momencie jest, powiedziałbym, niemal kluczowy, żeby zrozumieć, jak dana grupa bohaterów pojawiła się w tym komiksie. Więc jest to strasznie problematyczne, bo na każdy plus znajduje jakiś minus. Zarówno jeżeli chodzi o aspekt samej fabuły, jak i również na kompozycję, powiedziałbym, kompilację tego tomu komiksowego z innymi. I jak na przykład Łowcy Nagród, Wojna Łowców Nagród, ten tom z Bobą Fettem był świetny moim zdaniem, bo samodzielnie działał, jak i również uzupełnienie później następnych historii działał jak najbardziej w porządku. Tak tutaj przy Dark Droids, jakkolwiek Charlesa Soula lubię i jakkolwiek widzę, że on stara się z tego w jakiś sposób wykaraskać, to absolutnie nie mogę powiedzieć, że to na każdym etapie działa. Więc generalnie rzecz ujmując, mam trochę problem, bo zarówno podoba mi się, jak i nie podoba mi się ten komiksowy. Doceniam jego różnorodność, doceniam jego inność, odmienność, próbę podejścia i przynajmniej wybicie się z tego głównego wątku fabularnego, czyli Luke, Han, Leia, Vader i tak dalej, i tak dalej. Z drugiej jednak strony jest to dosyć karkołomne i wydaje mi się, że to o wiele lepiej by zadziałała ta historia, ta pięciozeszytowa miniseria komiksowa, gdyby ona była w ogóle wyrzucona poza ten główny oś fabularną, jeśli tak mogę powiedzieć, że to nie działoby się gdzieś powiedzmy w okresie oryginalnej trylogii, prequeli, sequeli czy coś takiego, tylko nie wiem, powiedzmy 1500 lat przed Mrocznym Widmem albo coś w tym stylu, bo cieszy mnie mimo wszystko próba podejścia do sztucznej inteligencji, do bardziej poważnego czy głębszego zbadania tematu droidów, Ale jest to bardzo dziwne, bardzo nierówne i naprawdę, naprawdę długo się zastanawiałem, ponad dzień przygotowałem się do tej recenzji. Po przeczytaniu tego komiksu nie jestem w stanie wam powiedzieć na 100%, że to jest ani dobre, ani złe. Jest to dziwne w każdym pozytywnym i negatywnym tego słowa znaczeniu. I trochę powiedziałbym podobnie mam w przypadku rysunków, za które odpowiedzialny w tym tomie komiksowym jest Luke Ross, ponieważ one są momentami, znaczy przez większość czasu one są w porządku. Są momenty, gdzie one są naprawdę ładne, naprawdę powiedziałbym dopracowane, ale też bardzo brutalne. I to jest to, o czym wspominałem, ta chłodność analizy umysłu robota, sztucznej inteligencji, która powiedzmy rozwiązuje wszystko w logiczny sposób i nie jest w stanie pojąć, że są rzeczy takie jak emocje, takie jak moc i powiedzmy pokazanie tego takiego bardziej ciepłego, ludzkiego akcentu i udaje się to nawet całkiem skutecznie czasami zaprezentować. Z drugiej strony czasami rysunki są może nie tyle paskudne, co dosyć brzydkie, szczególnie twarze czasami znów nie wychodzą najlepiej. I to jest strasznie, strasznie nierówne. Znaczy się, generalnie rzecz ujmując, rysunki są ok, są akceptowalne, czasami są nawet bardzo dobre, a czasami są niestety kiepskie. Co jednak działa poza tą, powiedzmy, tą taką chłodnością, jeśli tak to można powiedzieć, droidów, odcięciem się od tych ludzkich emocji, również działa ten brutalizm. Rzeczywiście czujemy to zagrożenie, czujemy ten moment, kiedy te droidy otaczające nas w świecie Gwiezdnych Wojen przestają być tymi naszymi najlepszymi przyjacielami i po prostu nawet zwykły droid może być zabójczą maszyną, która jest całkowicie ponadprzeciętna nad zwykłym człowiekiem i rzeczywiście to zagrożenie da się czuć. Natomiast jeżeli chodzi o polskie wydanie komiksowe, nie mam żadnych zarzutów. Jakby grzbiet oczywiście tym razem jest równo, okładka nie jest absolutnie szałowa, ale też jednocześnie powiedziałbym, że jest to chyba najlepsza okładka, jaka mogła być z tych dostępnych. Alternatywne mamy oczywiście na końcu, mamy spis wszystkich innych komiksów, które dostaliśmy. Na początku każdego tomu komiksowego dostajemy okładkę z danego tomu, więc pod względem, powiedziałbym, polskiego wydania nie mam żadnych zarzutów, jest jak najbardziej git. A jeżeli chodzi o rysunki, jest solidnie, niewybitnie, jest brutalnie i wydaje mi się, że są tutaj elementy, które można w jakiś sposób docenić. Tak więc, moi drodzy, jak mogę ocenić tom komiksowy Mroczne Droidy, czyli rozpoczęcie kolejnego eventu komiksowego, jeżeli chodzi o polskie wydania komiksów gwiezdnowojennych? Dawno już nie miałem takiej konsternacji i niepewności, bo z jednej strony jest to kolejny event w napakowanym okresie czasowym, który wymaga od nas najlepiej, żebyśmy czytali wszystkie serie komiksowe i teoretycznie tom działa komiksowy sam w sobie samodzielnie i tak naprawdę jeżeli chcecie tylko poznać ogólny zarys tych wydarzeń, to ten tom wam wystarczy. Z drugiej strony są elementy, które fajnie byłoby doczytać, szczególnie D-Squad, który za jakiś czas wyjdzie w Polsce. Z drugiej natomiast strony, jeżeli chodzi o fabułę, Mamy inność, mamy odmienność, mamy dziwność, mamy poruszanie aspektów fabularnych, które do tej pory raczej w świecie Gwiezdnych Wojen nie są poruszane, czyli sztuczna inteligencja, droidy, samoświadomość droidów, koegzystencja z ludźmi, co to znaczy być droidem i tak dalej, i tak dalej, które mogą się zarówno, i przepraszam, że ja wiem, że to jest mało wspomagające, ale zarówno mogą się bardzo podobać, jak i również mogą być absolutnie odpychające dla niektórych z Was. Moim więc zdaniem, nie wiem, autentycznie nie wiem. Chciałem przed chwilą powiedzieć jeszcze, że może warto spróbować, ale autentycznie nie jestem pewien. Jeżeli lubicie dziwne, mroczniejsze, nieco lekko cyberpunkowe klimaty związane z droidami, ze sztuczną inteligencją i co by było w świecie Gwiezdnych Wojen, gdyby coś takiego było bardziej rozpowszechnione, no to jak najbardziej Mroczne Droidy są dla Was, na święta możecie sobie sprezentować. Jeżeli powiedzmy bardziej lubicie klasyczne historie gwiezdnowojenne, bardziej klasyczne podejście skupiające się na głównych bohaterach, no to moim zdaniem ten tom, czy ta historia, czy ten cały event wam raczej nie podejdzie. Generalnie rzecz ujmując, jednocześnie się cieszę, że dostajemy coś tak dziwnego, z drugiej strony nie to, że się nie cieszę, tylko naprawdę, naprawdę, naprawdę ciężko jest mi nawet po tej całej recenzji powiedzieć, czy w 100% albo chociaż na pewno podoba mi się to, co dostałem. Tak więc, moi drodzy, przepraszam Was bardzo serdecznie, naprawdę Was przepraszam, że tak dosyć może mało znacząco, czy powiedzmy mało podkreślająco i jednoznacznie się wypowiadam, ale naprawdę mam spory problem. Jeszcze pewnie dosyć długo będzie się działo to we mnie, żeby ocenić ostatecznie, jak wypada ten tom komiksowy. Mimo wszystko jednak mam nadzieję, że udało mi się chociaż Was może nie tyle przekonać, co nakierować, w jaką stronę patrzeć i żebyście mogli stwierdzić, czy rzeczywiście jest to dla Was, czy raczej nie. Tak więc dziękuję Wam bardzo serdecznie, moi drodzy, za dzisiejsze spotkanie. Mam nadzieję, że chociaż trochę Wam się podobało i standardowo przypominam, że jeżeli lubicie to, co robię na kanale, możecie wesprzeć moją działalność, stawiając mi wirtualną kawę, do której link znajdziecie w opisie tego materiału. Jeszcze raz wielkie dzięki, do zobaczenia wkrótce w następnych materiałach i jak zawsze niech moc będzie z Wami. Na razie, cześć!